Witam wszystkich w dziewiętnastym odcinku SpellForce Cień Feniksa. E, jak ostatnio widzieliśmy, jesteśmy w, w Kathai. To zbudowałem obóz, e, opowiem wam później co i jak to się stało. Miał być odcinek o wiele szybciej, ale tutaj się coś mi zepsuło i tak jakby za pierwszym, za drugim razem się nie udało, ale do trzech razy sztuka.
At your service. All right then. Your orders? That way.
I tym razem widzicie, chyba odcinek się udał, jeśli tylko rzuciłem. I jest taka sytuacja. Otworzyłem je, są dwa fronty, jest wschodni, jest zachodni. Są trzy bramy, z tego trzy takie jakby fronty od bram, ale tutaj się dzieli, jeden jest na, środkowy jest na prawo, na lewo idzie, nie? Na wschód i zachód. No i oni tutaj powoli zaczynają mnie atakować większymi grupkami. Na początku jak rozbudowywałem tu obóz, to tutaj się na midzie tylko spotykali po kilku. Chyba generałowie idą, tak, już generałowie idą. I będę musiał uważać, żeby tutaj nie zginąć. Jeden front na razie otworzyłem. Nie wiem jak będzie z drugim. Na razie nie będę otwierał tutaj tego wschodniego, zachodni jest otworzony i tyle wystarczy. I poza odcinkiem chciałbym naprawdę tutaj pozdrowić kanał The Alanowski. Zrobił tutaj mi ładną graficzkę, jak widzicie, w moim kanale nową. I zapraszam na jego kanał, nas, naprawdę koleś ma e, talent, jak widzicie, i przede wszystkim ma czas na coś takiego robi, nie? Więc e, jakby chcę uhonorować jego pracę i tutaj zaprosić was, będzie jeszcze link w opisie. Tutaj muszę trochę się ochronić, uważać na siebie, nie? Żebym nie zginął. Już generał, y, tutaj dowódcy są mocni, nie? trzydziesty piąty level. Oni tutaj jak dostają tyle, to już po nich, no. Deszczyk ładnie ich załatwił. A jeszcze sekwencje im walne, żeby ich przytrzymać. Musimy uważać, żeby nas nie zauważyli.
What does the rune desire? At your service.
E, więc tak, tutaj pochowałem kilka budynków, bo oni jakby przybyli się, to oni idą na monument i tutaj atakują, a główne budynki do spełnienia, na przykład tutaj warsztat pobudowałem, nie? E, I tak, oni tutaj podchodzą, a oni tylko raz uderzą i ewentualnie idą, no chyba że w większej grupce, nie? A on jeszcze nie padł. E, I tak, trochę tutaj mam do pogadania, jak tutaj wybudować.
At your service.
Wybudujcie mi jeszcze z dwie wieże, tak?
Off to work.
Żebym był bezpieczny.
Oni jeszcze nie pod... No silni są. Muszę tutaj pomóc. Ale sam się też nie będę pchał. Ostatnio mnie pokonali. I więc tak, pierwszy odcinek niby nagrywałem, ale e, otworzyłem tutaj obóz, bo tutaj sam, tutaj już nie atakowałem, nie? I sobie tak patrzę, no mówię, co jest? Tak mi padają jednostki jedna za drugą. Mówię, niemożliwe, coś tu musiało być. I tak zakończyłem odcinek i mówię, mumie już zaczęły mnie atakować.
Building completed.
Co to, mumie atakują mnie? Te szkielety, to dobrze. Tutaj na razie tutaj jest bezpiecznie, tam nic raczej nie zrobią.
At your command. Very well.
Większej szkody. Eee, I więc tak. I mówię, wszyscy mi popadali, mówię, no co jest, coś tu jest niemożliwego. I na końcu mi się przypomniało, że nie pozamieniałem tutaj tych e, nowych... O, właśnie miałem dwudziesty trzeci level robotników, a powinien mieć dwudziesty piąty. I to jest taka lekka różnica, ale naprawdę e, dawali nam w kość. I tutaj jeszcze taki budynek tego maga, co niszczy z daleka budynka dla krasnoludów i dlatego. Dobra, żelaznego też, bo oni są nieźli. I chciałbym teraz Paladyna, bo Paladyni są moi ulubieńcami tutaj. E, paladyni trzeba zespałnić. Powoli już czuję, że mogą iść mumie. Mumie są dosyć mocne i jakby tylko ja będę mu-, musiał, bo jestem magiem ognia, to e, ogień ich tylko będzie w większości ranił, bo tak to nie ma c-, szans na miecze. E, I co tu jeszcze? No dzięki chłopaki za pobudowanie. Tutaj mamy trzy takie jakby, e, jak to się nazywa? Sawanny, coś takiego. Z wodą, nie wiem jak to nazwać. Takie e, części, widzicie, drzewa koło wody, tylko są, są takie trzy, jedna tam jest na wschodzie i tutaj na zachodzie chyba jedna.
Building completed.
E, więc tak, mięsko tutaj idzie w dobrą stronę. Już mamy. E, śmie... Kapłan otrzymuje tarczę jako e, zapas many i tempo jej regeneracji wzrast. Dobrze, ulepszymy już.
Upgrade complete. A new skill is available. Yes?
Myślę, że Paladyna też od razu ulepszę, e, jak będzie, bo zawsze z tym ogniem to pamiętacie, jest dobry na samym początku był. Mm, hmm, hmm, hmm. Nie wiem, co tutaj wybudować dalej. Akademia, Wielka Gildia Łowiecka, nie, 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 ferma bydła. Ym, a już mogę Paladynę? O, Paladyna już mogę. To bez lipy, czyli ta zbrojownia, gdzie jest, tu jest. Paladyna już se ulepszę bez lipy.
Upgrade complete. A new skill is available.
E, już idziemy w dobrą stronę.
I pobuduję teraz strzelnicę i ewentualnie akademię na tych e, mózgotrzepów, <laughs> e, którzy nam się przydadzą.
Ready to go.
Co ja tutaj miałem? Jezusie. Nie, akademię miałem. No to chodźcie. Tutaj trochę poz-, o, siedmiu jeszcze zostało, to bez lipy. Na razie jest cichutko, ale mm, powiem wam, że mumie, e, oni stoją w obozie i ich jest pełno. Nie wiem, czy będą atakować, na razie jest trzy, cichutko. Ale jak e, będziemy musieli podbić ich, to będzie ciężko. Będę musiał ich jakoś sposobem, a strzelnicę miałem przecież. E, be-, trzeba sposobem. Dlaczego sposobem? Bo jak już mówiłem, oni są tylko na ogień. Tam e, wojowników mogę całe tutaj stagi posyłać po osiemdziesięciu, a i tak się nie uda. Jeszcze będę musiał wybudować kilka warsztatów, żeby oni się szybciej spełnili, nie? E, no i co? I za drugim razem, jakby co, bo jeszcze nagrywałem, to już trzeci raz, jak już mówiłem, e, był taki coś, że e, w ogóle odcinek mi za, jakby się popsuł, pisze, że tam czy chcesz odzyskać, chciałem odzyskać, ale się coś nie udało, więc ten odcinek, tego momentu nie miałem nagrywać, miałem rozbudować a, e, wojsko całe tutaj, ale żeby poopowiadać wam trochę tutaj o co, jak się tutaj ułożyć, to już to zrobiłem. E, I co tam, w pierwszym odcinku, aha, w pierwszym odcinku jak zaatakowałem, to całe te obozy z tymi szkieletami właśnie ruszyły na mnie, dlatego teraz wyczekałem ich i oni jakby się sami powybijali, nie wiem jak oni się tam zespełnili dalej, a mo- możemy zobaczyć tu kawałek przecież. Wczytuję się tekstury tutaj na razie. No nie wiem, jeszcze przecież zbliżamy się do stu e, subów, nie? To też trzeba jakiś specjal zrobić. O właśnie, zobaczcie. I tu jest pełno tych mumii. I te mumie jakby są dosyć mocne. Będę musiał ich jakoś ogniem załatwić, tylko się boję, że jak zaatakuję z tej strony, to mnie zaatakują ze wschodu. Jak zaatakuję z zachodu, to no. E, ze wschodu zaatakują, a no, ze wschodu na zachód. No, na razie tutaj dowódcy się nie spełnią, chociaż ten mak jest najgorszy, bo on z, z kamieniem to tam jakoś atakuje, że skamieniały wtedy kogoś jest. Nie mogę się ruszyć. Te jaszczurki to później powybijamy, te mumie to są easy na mnie. E, na razie się wrócimy, z-, wolę zrobić te całe wojsko i wtedy taki mocny, definitywny atak z, e, z, zrobić, bo tak to ja się cykam, bo nie wiem, czy mnie tutaj nie zaatakują zbyt szybko, to znaczy bym mógł spróbować, ale nie będę tutaj czasu tracił. No, temu mi będzie ciężko, będę musiał jakiś ogniem je powybijać.
Nie wiem, czy jak ich nie zniszczę, to to co, że oni się na przykład teraz nie spełnią, nie będzie tak nagle i pełno ich będzie znowu. Więc jeszcze nie wiem. Tutaj już się kończy. Nie, tysiąc sześćset, nie jest tak źle. Ich nie będę ulepszał, bo na razie to nie jest potrzebne.
Here I am.
Ktoś tu idzie? Dopóki mumie nie tutaj nie atakują, to jest spokojnie. Hmm, hmm. A miałem to jeszcze ten klasztor.
Here we go.
Chodźcie chłopaki.
Yes.
Budujcie. E, dobra, kapliczka tutaj jest, to to jest i trzeba powoli tutaj jakoś zaatakować.
Here I am.
Zaznaczę sobie tutaj. E, chodźcie chłopacy.
Yes, sir. Right away, sir.
Wy będziecie atakować, a ja tam będę od zachodu jakoś przytrzymywał ich, jak będę tylko mógł. Czy idą z dowódcą, będzie ciekawe. Nie, no oni tylko idą. Że dowódca się zabłądził gdzieś. A to chyba nie powinno być co chwilę dowódcy. Dowódca powinien być jeden.
At your command.
Nie wiem, czy może on się później zespałni. trzydzieści sześć, nie ma szans.
Building completed.
Yes.
Mm, więc teraz... O, bez lipy. Będę wyhaczał niektóre budynki, żeby mieć łatwiej nim.
Yes.
Wybudujcie mi jeszcze jeden tutaj. Jak to się nazywa? Warsztat.
As good as done.
Oj, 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 oj. Idzie ich dużo.
Fortify the defenses.
O, i on tak właśnie kamieniowuje.
Ready to fight, sir.
No, będzie cię... O Jezu, te, te mumie to ja... Dla mnie, nie wiem jak ja to ich pokonam. Są na, najpotężniejsze. Jeszcze takie większe. Też mają dowódca większe mumie gdzieś tutaj. O, właśnie, to jest dowódca. No niestety nie wiem jak to się potoczy, jak tutaj komp mi zaatakuje mnie. Na razie wyczekamy już czterdziesty level. Mam powoli. A, kilku tutaj kapłanków sobie tak tutaj zespałnię.
Ready for action.
Jeszcze jednego tego.
Here I am.
Jeszcze jeden warsztacik by się przydał, tak na wszelki wypadek.
I'm on it.
Będzie zawsze, zawsze będzie o wiele szybciej. Jak nie o połowę, to chociaż o jakiś procent. E, pieski, ile mi piesków popadało? pięć, to pięć sobie mogę. Wo, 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 oj.
They're trying to take a monument.
E, no nie wiem, czy tutaj ruszyć. Bohaterowie gdzie są?
What does the room desire?
O, dobra. Oni powinni wystarczyć. Nie chcę wojskiem ruszać, bo jakby tutaj mnie zaatakowali ze środka, to już nie będę miał szans cofnąć.
Right away.
A dobra, tutaj mnie atakują, ale tutaj mam do pomocy jeszcze trzech, a mi popadali te golemy. Golemki, golemki, chodźcie do mnie.
Jeszcze jednego sobie zespawnię. Zawsze dwa, dwóch się przyda. I właśnie na, za, gdzie są te mumie, oni tak jakby są defensywą. Ofensywa to jest szkielety. Ło, idzie jakby podwójny obóz. Poczekajcie, muszę jakiś deszcz tu walnąć. Albo nie, ich zamrożę i wtedy deszcz. No co za magów dali. Zasrańców. No na szczęście ja mogę się ruszać tutaj. Dobra, żeby tutaj nie uciekli z tego deszczu. Dobra, złapaliśmy ich, już ich mamy w szachu. Jeszcze raz ich tutaj zamrożę większym. No dobra, już praktycznie po nich zobaczę, jak tutaj im idzie.
Ready and able.
Close the ranks.
A właśnie, jeszcze...
Reinforce the defenses.
At your service.
Reinforce the defense.
Pa, i zamrażają ich. Tego maga!
The rune's orders. They're everywhere. An enemy attack. An enemy attack. Back! We must drive them back. The rune's orders.
Dobra, padł. A jak ja tutaj sobie radzę? Sekwencję. A nie mam sekwencji, nie mogę jeszcze. Ale sekwencję lodu mogę, nie? Ognia chciałem.
Ready and able.
The rune's orders.
Yy, kogo tu miałem zaatakować? Maga.
Enemy attack.
Jest tu jeszcze mag?
What does the rune desire?
Nie, jest.
An enemy attack.
Dobrze.
We must drive them
Back! We
No
back.
must drive them back.
nie, żeby mnie nie zauważyli. No! No nie, jeszcze tu... A, nie zauważyli. Nie, nie idź ta stąd. No, a oni atakują, to my też musimy kiedyś.
They're everywhere.
They're everywhere.
No właśnie, trzeba wojsko przecież. O, widzicie, o wiele szybciej paladyni tutaj już się spełnią.
Ready and able.
Dobra, my ich zajdziemy od pleców, jak oni tutaj.
Yes.
Nie wiem, czy ten trzeci nie zaatakować, to już monument bym miał czysty. I jedną bramę bym już miał zdobytą. No, no, jak tu rozłożyć siły, to jest na razie ciężko. Dobra, zaatakujcie maga. Hmm, boję się o te mumie, że mnie zaatakują, bo oni to mają siłę. Magowie, chodźcie tu.
Awaiting your order. Moving out.
A magowie są.
They're attacking.
Trochę źli.
Upgrade complete. A new skill is available.
Na razie tutaj tego e, bossa nie będziemy sobie dawać.
Gdzie są duże, gdzie są duże? Dwa tysiące jeszcze. Czekać trzeba. Dobrze, ale was...
Fortify the defenses.
Dobrze. Nie wiem tutaj... O Jezu, nie ma kogo tutaj dać. Albo te psy bym dał najwyżej. Żeby przytrzymały, czemu nie? Chodźcie tu. Tylko na wieżach, żeby ich przytrzymali. Na wieżę to wtedy dadzą radę. No, tylko z zachodniej front otworzyłem, wschodniego nie. Na razie tyle mi wystarczy. Dobrze, wychodźcie tu, się schowcie.
At your service. Yes.
Yes, sir. Understood.
To nie moje paladynki. Yy, a, są ci dwóch.
Awaiting your orders.
Dobrze, on, ich sobie oddzielnie zrobimy.
Right away, sir. Moving out.
Z daleka, tutaj gdzieś z daleka trzeba by było zaatakować. Dobra, te psy chyba już są tutaj, nie? Dobra, to chodź. Ja tutaj będę się rozglądał, będzie mi lepiej, tak? A po drugie, jak będą mumie, to muszę ogniem jakoś zaatakować. Hmm, tylko nie wiem, jak tutaj zaatakować, jakby tutaj mnie zaatakowali, czy zdążę wrócić, nie? I tego, tego jednego ciągle zapominam, muszę podbić. Znaczy nie podbić tego serca. Czy na, na przykład nią będzie potrzebne coś? Coś innego będzie pasować? O, coś pasuje. I czy na tego by pasowało? I o, na tego pasuje. Tak będzie lepiej odrobinę. Jakieś spodnie, spodnie jakieś. A czy na tego by coś pasowało? To są te same? No to są te same. No dobra, ona będzie bez spodni na razie. O właśnie, i gdzie są ci dwóch?
Yes, sir. Right away, sir.
Chodź to tutaj sobie podejdźcie, jak was ktoś będzie atakować, to ja wam pomogę.
Moving out.
Dobrze, nie wiem ile tutaj mi już zeszło, chyba do piętnastu będziemy tak kończyć odcinek, bo jest, nagrywam jakby co czternasta siedem, teraz jest godzinka. No dobra, atakuję to bez lipy. Ja bym się porozglądał tutaj samemu. Czy tam dam, damy radę. Gdzie tu iść? Tu czy tu? A tu. A i strzelców teraz pełno.
A, szkielety idą. O, z dowódcą idą nawet. Dobra, to chłopaki wracamy.
Yes. Forward.
Chyba. I oni idą, idą, idą. Dobra, a my tutaj już się...
Now.
The rune's orders?
Sir. Yes, sir. Moving out.
Dobra, główne, główne wojsko na jedynce będzie.
Yes. Here.
No nie.
At my signal.
trzy, czterdzieści osiem. A dobra, to chodź, to też nie będę się bał kilku szkielecików.
In Aonir's honor.
Walnę im, walnę im tego sekwencję i po nich, albo większe zamrożenie. A, dobra, oni światłem też atakują. Ło, to oni będą padać, jak nie wiem. E, bo jest, e, bo ci paladyni mają takie światełko jakby. I to sz-, e, szkieletom, ożywieńcom ogółem bierze dużo H P. czterdziesty level. Dobra, więc wy chłopacy chodźcie.
Ready to fight, right away, sir.
Bo oni poszli gdzieś na południe, nie wiem nawet.
Moving out.
Może monument zauważyli przez ścianę jakoś. O, puste obozy zostawili, to bez lipy.
Ready and able.
Dobra, to ja ze swoim pójdę. Chodźcie, bo jeszcze tutaj idzie jestem ja.
Very well.
Here. Now. Quick.
A to i tylko wieża atakuje to tam.
Now.
Dobra, jak wojska sobie... No nie, zauważyli monument.
Never give up.
No! Chodź to tu.
Ready to fight, sir. On my way.
Chodźcie teraz tutaj. Tutaj mumie są? Nie, tu nie ma mumii. No nie.
Eyes open, sword ready, sir.
O dobra, odbił.
Understood.
<laughs> Beka.
All right.
No nie, zamrozili obydwu.
They're attacking. Ready to fight, sir. On my way. Securing the area. The enemy, sir.
Engaging
Yes, sir. An enemy attack.
Hold on, men!
Gdzie śmiecie atakujecie mnie? Tutaj mumie stoją? Nie, o mumie.
You do not have a chance.
They're attacking. Eyes open, sword ready, sir. Sir, all right.
Dobra, oni tutaj.
Yes, sir. Right away, sir.
Ja się tutaj ostaną gdzieś.
Reinforce the defenses.
At my signal.
Dobra, my w sześciu będziemy wracać. Czekajcie, nie zaznaczyłem ich. No, na maksa już. A pieski zaznaczyłem, dobra.
After me.
Pieski mniejsza z nimi.
Quick!
To się boję tych mumii. O, już idą z tej strony.
Yes, sir. All right.
Hmm.
Right away, sir.
Wycofajcie. O, dwóch generałów już idzie. Bym się z Piotrem zaatakował już od razu, tak.
Securing the area. Understood.
After me. Forward.
Trzeba się jakoś tak rozprzestrzenić. Muszę tutaj zobaczyć, jak tu obozy są ułożone. Osobiście sam. A wychodźcie.
Yes?
Co wy tutaj jeszcze byście pobudowali? No, coś tak do żarcia. Te drew-, drewienka to mamy dużo, to tam się nie boję nawet o to. Gdzieś tutaj fermę bydła. O, magazyn jest, to jest. Wyjdź kogoś. Jak oni idą? Gdzie na nich idzie ta
Being attacked.
zaśmieć?
Upgrade complete. A new skill is available.
Never give up.
Master of the rune?
No już dostali. Te psy też są udane.
Building completed. Defend the settlement. We're under siege.
Very well.
Dobra, wy tu chodźcie.
On my orders. Yes. After me.
To jest pełno tych mumii. Mamis.
After me.
Yy, dobra, chodźcie na nich, tam nie będę płakał, że kilku stracę. Walnę im tutaj to. Jeszcze deszczem trochę poszczuję.
Ready for action. The enemy. Securing the area.
What does the rune desire?
Our town is under attack.
Co za ś-,
Back. We must drive them back. Never surrender. Ready to fight, sir.
The rune calls. Very well. Will be done.
Gdzie jest ten szkielet?
Save yourselves.
Right away. For the rune.
Sir.
Jakąś kijową tarczę tu mieli.
Yes, sir. Right away, sir.
Dobrze, tutaj pokonaliśmy, widzi-, widzieliście, że obóz padł szybko.
Ready for action. On my way.
Tego szkielecika też pój-, zaraz padniemy.
Securing the area.
No, dostaliśmy tutaj. Ja się w tym odcinku z wami żegnam. Jeszcze raz zapraszam na kanał D. Alanowski, który wykonał mi tutaj graficzkę piękną, e, na kanał. No, w następnym odcinku już zaczniemy od podbojów samych. Ale to by było na razie na tyle. Myślę, że
Awaiting your moving out.
Order.
odpowiedziałem wam wystarczająco, jak tutaj, e, zebrać wojsko i w ogóle. Więc widzimy się w następnym odcinku.
Ready for action. On my way.
Cześć!